Aktywator. Cztery strony talentu. Cześć, witajcie w odcinku o aktywatorze. Dzisiaj opowiem o czterech stronach tego talentu. Pierwsza strona talentu – dojrzałość. Osoba z dojrzałym talentem aktywator zauważa moment, kiedy rozpoczyna akcję i umie zadać sobie pytanie: dlaczego działam? Dlaczego teraz uruchamiam tę akcję? Dlaczego zaczynam działać? Dojrzały talent aktywator pomaga też dzielić duże projekty, duże zadania na mniejsze pojedyncze akcje. W ten sposób osoba z tym talentem może pracować, działać, współpracować w projekcie o dowolnej złożoności, bo umie podzielić sobie na małe odcinki, które się nie nudzą, które nie są przytłaczające. Dojrzały aktywator pomaga ruszyć z miejsca, także innym osobom. Zadaje pytanie, jaka jest następna akcja? Co teraz zrobimy? Jak uruchomimy ten proces? Od czego zaczniemy? Dzięki temu zespół, grupa rusza do przodu. Coś się dzieje. I w końcu dojrzały aktywator umie testować i wyciągać wnioski. Nie boi się zacząć, nawet bez wszystkich informacji i dzięki temu po pierwszej iteracji, po pierwszej próbie można wyciągnąć wnioski i można na podstawie tego poprawić coś i sprawić, że kolejne podejście jest lepsze. Druga strona talentu – produktywność. Jak aktywator może pomóc być produktywnym? Tak jak mówiłem przy dojrzałym talencie, dzięki temu talentowi można przetestować coś, wyciągnąć wnioski i na podstawie tych wniosków działać lepiej, działać produktywniej, działać efektywniej przy kolejnych zadaniach podobnego typu. Może podzielić zadanie na małe kawałki i każdy z tych kawałków traktować jako oddzielny projekt, małą rzecz do wykonania, która się nie nudzi, która nie jest przytłaczająca. Czymś, co aktywator może dobrze wykorzystać, to jest świadomość różnicy między następną akcją a zadaniem. Może nauczyć się określać następne akcje, tak żeby zawsze było wiadomo, co jest do zrobienia. Trzecia strona talentu – nawyki. Jak talent aktywator może pomóc budować nawyki? Pewnie nie zdziwicie się, jak powiem, że poprzez zmniejszanie tego czegoś, co budujemy. Zamiast budować nawyk przez 3 miesiące, przez 5 miesięcy i czekać na nagrodę właśnie po tym okresie, może zmniejszyć ten czas i dawać sobie nagrody, sprawdzać, jak ten nawyk działa w tygodniowych odstępach czy dwutygodniowych, w zależności od tego, co jest komfortowe. Może zamiast budowania dużego nawyku zacząć od czegoś bardzo małego. Jeżeli w ogóle nie ćwiczymy, to zamiast budować nawyk ćwiczenia 30 minut, budujmy nawyk zrobienia 10 pompek czy 10 przysiadów. Im mniejszy będzie na początku, tym łatwiej aktywatorowi, osobie z aktywatorem ruszyć do przodu. Dzięki temu zbuduje mały nawyk i na tym może dodawać kolejne małe rzeczy. Iteracyjnie kolejny mini krok do przodu. Czwarta strona talentu – ćwiczenia. Chciałem zaproponować Wam kilka ćwiczeń dla tego talentu. Jeżeli masz ten talent wysoko, top 5 lub w dominujących talentach, top 10, to zapraszam Cię do tych kilku małych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie.
Pomyślcie o czymś, co ostatnio robiliście, tylko po to, żeby sprawdzić, jak coś działa. Już nie było to jeszcze takie działanie docelowe, tylko to było takie testowe działanie. I zapiszcie sobie, jakie były tego efekty. I te pozytywne, i te negatywne. Jakie wnioski z tego wychodzą? Drugie ćwiczenie. Następnym razem, jak się będziecie za coś zabierać, zanim ruszycie, zadajcie sobie jedno proste pytanie. Jakiego skutku tego działania oczekuję? To proste pytanie pomoże zastanowić się, czy warto ruszyć do przodu, czy nie. Jeżeli warto, to dokładnie będziecie wiedzieć, kiedy sprawdzicie, że to już jest osiągnięte. Jeżeli odpowiedź na to pytanie będzie niesatysfakcjonująca, no to można powiedzieć, może nie warto jednak aktywować, nie warto ruszać do przodu. Nie chodzi w tym o długą refleksję, analizę, tylko takie szybkie zastanowienie się, szybkie zadanie sobie pytania, szybka odpowiedź i na podstawie tego albo aktywowanie, albo nie. To były cztery strony talentu aktywator. Powodzenia w pracy z tym talentem, w dojrzewaniu go, wykorzystywaniu produktywności, do budowania nawyków. Zapraszam też do wykonania tych prostych ćwiczeń. Dajcie znać, co o tym myślicie i jak Wam idzie. Do następnego odcinka. Cześć!